Martwicze zapalenie jelit należy do najpoważniejszych powikłań wcześniactwa, które wywiera wpływ na dalsze rokowanie u dziecka. Jest to choroba przewodu pokarmowego, a ściślej jelita, choroba zapalna, która może obejmować różną szerokość, jak gdyby grubość ściany tego jelita i może doprowadzić nawet do martwicy krótszych lub dłuższych odcinków jelita. W związku z tym leczenie e, musi być ukierunkowane na jak gdyby główne elementy tej choroby. Po pierwsze, e, przede wszystkim musimy odciążyć przewód pokarmowy, czyli przestajemy karmić do przewodu pokarmowego i żywimy dziecko pozajelitowo tak długo, jest, jak to jest konieczne. Drugim elementem leczenia jest stosowanie antybiotykoterapii, ponieważ najczęściej razem z martwiczym zapaleniem jelit dochodzi do uogólnionego zakażenia i w związku z tym uogólnionym zakażeniem i chorobą przewodu pokarmowego dochodzi do pogorszenia stanu dziecka. Często potrzebne jest ponowne podłączenie do respiratora. Najważniejszym elementem leczenia jest obserwacja stanu brzucha, która przebiega przy udziale chirurgów i w zależności od ocenianego postępu czy skuteczności naszego leczenia, niektóre dzieci muszą zostać zakwalifikowane do operacji i do usunięcia czasami niewielkiej, a czasami bardzo dużej części jelita. Rokowanie zależy od rozległości choroby. Oczywiście dzieci, które nie wymagają operacji, po określonym okresie czasu, najczęściej wstrzymanie karmienia obejmuje okres od siedmiu do dziesięciu dni, ponownie zaczyna się stopniowo wprowadzać żywienie, stabilizują się i rokowanie dalsze jest dobre. U dzieci, które zostają poddawane zabiegowi operacyjnemu, rokowanie zależy od rozległości operacji i od tego, jak szybko można myśleć o ponownym zespoleniu i odtworzeniu funkcji przewodu pokarmowego.